Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Poseł Zbigniew Ziobro nie uczestniczy w dzisiejszym posiedzeniu komisji. Informuję państwa, że zgodnie z artykułem 6 wniosek o wyrażenie zgody na zatrzymanie posła może być rozpatrzony przez komisję także w przypadku nieobecności posła, którego dotyczy, lub jego obrońcy.
Chwileczkę, panie przewodniczący, stawiłem się ja, który jestem umocowany do reprezentowania pana ministra, więc proszę tutaj wskazywać o pełnomocniku, którego nie ma, bo jest. W niniejszym mogę wystąpić i w tej chwili zabrać głos.
Panie pośle, zgodnie z procedurą, nie pełnomocnik, tylko obrońca spośród posłów. Ustawa o wykonywaniu mandatu posła i senatora to po pierwsze. Po drugie, zadałem panu krótkie pytanie, gdzie jest to pełnomocnictwo? A dlaczego nie jest podpisane? No wie pan, no to ja mogę sobie wydrukować też takie pełnomocnictwo. No to jak nie jest podpisane, to nie jest pełnomocnictwo. Pan poseł jest prawnikiem i takiej rzeczy nie wie, że pełnomocnictwo jednak wymaga podpisu.